Witam wszystkich serdecznie. Dzień dobry, Bóg jest dobry. Witam, kochani subskrybenci. Chciałbym wam zachęcić do komunikacji z tym kanałem. Kanał TheoLog. Uważam, że chyba no niezbyt wiele z teologią ma to wspólnego. Raczej to, co się zawsze dzieje w chrześcijaństwie. Manipulacje Słowem Bożym i usprawiedliwianie grzechu, nieuczciwości tych, którzy dokonywali różnych przekładów Pisma Świętego. Jeśli ktoś chce iść za mną, niech codziennie bierze swój krzyż. Halleluja. Tak mamy robić. Mamy brać swój krzyż każdego dnia i naśladować Jezusa Chrystusa, który świętował, jak wiemy, sobotę. Dlaczego? Ponieważ Jezus Chrystus zapierał się siebie samego i szedł za wykonywaniem i wykonywał wolę swojego Ojca, tak? I ja tutaj sobie pozwoliłem komentarze pewne umieścić, zwrócić uwagę autorowi tego kanału, komentarzy do Ewangelii, że nie ma czegoś takiego w Biblii jak królestwo, jak chrześcijaństwo czy Kościół. Tak. Spróbuj uczyć na podstawie rzetelnego przekładu, na przykład Nowej Biblii Gdańskiej, nie znajdziesz tam takich sztucznie utworzonych pojęć jak Kościół czy chrześcijaństwo. Jakie miałbyś rozumienie Królestwa Boga, gdybyś od zawsze czytał jedynie przekład Nowej Biblii Gdańskiej? Ja uważam, że Królestwo Boga to Izrael, ten biblijny Izrael, a nie ten medialny. I tu mamy z Mateusza szesnaście osiemnaście to słynne stwierdzenie: ja ci powiadam, że ty jesteś Piotr, a na owej opoce, czyli na Bogu mówiącym z nieba, zbuduję moje zgromadzenie wybranych, bramy krainy umarłych go nie przemogą. Czyli Jezus nie buduje kościoła chrześcijańskiego, tylko zgromadzenie wybranych, a tym, że zgromadzeniem wybranych, to jest oczywiste w nauce całej Biblii, jest zgromadzenie izraelskie. I widzę upór i krnąbrność u autora tego kanału, który nazywa się TheoLog. Ja uważam, że to nie jest zbyt rzetelna teologia w jego podejściu. Staram się go przekonać, że te przekłady, których używa, są błędne. Napisał do mnie tak, ale Dzieje dziewiętnaście, trzydzieści dziewięć, czterdzieści mówi akurat o prawomocnym zgromadzeniu w kontekście zgromadzenia rozumianego w świetle prawa rzymskiego, nie o wspólnocie chrześcijańskiej. Dlatego właśnie większość tłumaczeń zarówno protestanckich, jak i katolickich używa w tym drugim przypadku słowa kościół. Znaczy, jak pasuje chrześcijanom, manipulatorom, żeby słowo eklezja przetłumaczyć na kościół, bo oni sami tworzą kościoły, wtedy tłumaczą sobie, że Jezus buduje kościół. A jak im pasuje, żeby nie używać określenia kościół w stosunku do pogańskiego zgromadzenia y, obywatelskiego jakiegoś w Efezie, gdzie tam się poganie zgromadzili, No to wtedy oni będą słowo eklezja, to samo greckie słowo eklezja tłumaczyć jako, yy, jako zgromadzenie. I to jest kompletna manipulacja, to jest kompletne oszustwo i uprawianie polityki, a nie rzetelne tłumaczenie Pisma Świętego. William Tyndale, którego bardzo lubię yy, zaglądać do jego Biblii, on kompletnie odrzucił to słowo church. Eklezja to nie jest church. Eklezja to jest yy, congregation i tyle. To jest zgromadzenie. Teraz jakiś tutaj teolog, nie wiadomo kto, on będzie mądrzejszy od Williama Tyndale'a i od Marcina Lutra razem wziętych. Obydwaj ci ojcowie reformacji odrzucili to pojęcie Kościoła. Po prostu Kościół to jest rzymskokatolicki. To co my tutaj jesteśmy, żeby prawdę Jezusa Chrystusa głosić? Czy pomagać papiestwu zwodzić narody? Po to tu jesteśmy? Żeby wciskać kity katolickie ludziom do głów? I, i, i po prostu bronić te fałszywe przekłady Pisma Świętego? No i to jest tak. Tutaj sobie ten człowiek tak fajnie usprawiedliwił, dlaczego akurat w Dziejach Apostolskich, gdy jest mowa o zgromadzeniu, w Efezie tam jest słowo zgromadzenie, a nie Kościół. Jeżeli przekład Pisma Świętego byłby rzetelny, tam byłoby również określenie, że Efezjanie zebrali się jakby na walnym kościele, poganie, tak? I wtedy byłoby widać, że słowo eklezja to nie jest jakieś zarezerwowane dla wyznawców Chrystusa słowo. Nie oszukujmy ludzi, tylko bądźmy rzetelni, bądźmy uczciwi. Mnie wkurza nieuczciwość ludzi w tym całym chrześcijaństwie. Takie selektywne podejście do Słowa Bożego. Jak coś pasuje mi, to wtedy ja z tematem, a jak mi nie pasuje i kwestionuję moją fałszywą narrację chrześcijańską, to wtedy będę naciągał Pismo Święte. To jest nieuczciwe. I nie ma w Biblii wspólnoty chrześcijańskiej, autorze kanału TheoLog. Nie ma nigdzie w Biblii takiego nazewnictwa. Dlaczego używasz określenia o wspólnocie chrześcijańskiej? Czegoś takiego w Biblii nie ma. Nie ma takiego <laughs> sformułowania o wspólnocie chrześcijańskiej. W twojej głowie jest, ale w tekście Pisma nie ma. Bo to nie są wspólnoty chrześcijańskie, tylko zgromadzenia Izraela. To są grupy nawróconych Izraelitów. I domyślam się, że tak jest w twoim życiu, że ty nie świętujesz soboty, bezcześcisz święty dzień Boga, który został uświęcony już w ogrodzie Eden. Czemu? A, bo jesteś we wspólnocie chrześcijańskiej. Przecież to jest cała część po prostu jednego wielkiego programu yy, zmiany myślenia. Żeby przekręcić myślenie ludzi z biblijnego na jakieś pogańsko-chrześcijańskie. I to mnie po prostu wkurza mnie to. Na maksa mnie to irytuje. W ludziach brak konsekwentnego podejścia do tekstu Pisma Świętego. Jeszcze się teologami nazywają, a nie są konsekwentni i rzetelni w podejściu do Słowa Bożego.
Kręcisz, kolego, naciągasz tekst Pisma Świętego, to jest brak uczciwości. To samo greckie eklezja raz tłumaczysz jako kościół, a drugi raz jako zgromadzenie. To jest manipulacja. Słowo kościół pochodzi od kasztel, kasztel, polski stary kasztel, zamek, pokrewne z czeskim kostel i angielskim castle. Nie ma to nic wspólnego z greckim eklezja, zgromadzenie. Natomiast angielskie church, staroangielskie yy, kirk, kirike, szkockie kirk, niemieckie Kirche, pochodzi od greckiego kuriakon, tak zwany dom Boga. Wielu mieli bogów i każdy z tych bogów mieszkał sobie w jakimś domu. I nawet zabierali ze sobą takie namioty modlitewne. No, no i to stąd też słowo cyrk, tak? Pokrewne jest do tego. Te namioty były po to, żeby tam poganin mógł wejść i się modlić do swojego Boga. Zabierał ze sobą taki kuriakon, taki dom modlitwy. Kirke to również, Kiryke to również imię pogańskiej bogini. To bardzo ciekawe, bo chrześcijaństwo opiera się na manipulacji słowami, na czarowaniu ludzi pozornie słusznymi wywodami. Kirke was a goddess of sorcery, pharmakeia, who was skilled in the magic of transmutation, illusion and necromancy. She lived on the mythical island of Ayaya. Ayaya. Ayayayayayay, Puerto Rico. With her nymph companions. I z tego, co pamiętam, to Kirke, Kirke, ta bogini zamieniała ludzi w świnie. I to nie jest tak, że chrześcijaństwo zamienia ludzi w świnie poprzez e, e, błędne nauczanie? Co jesz, tym się stajesz? Nie wprowadzaj świni do Bożej świątyni, tak? Ja uważam, że autor tego kanału błądzisz i piszesz nieprawdę. Eklezja znaczy zgromadzenie. To zostało dobrze przetłumaczone tutaj w dziejach. Jeżeli zaś chodzi o coś więcej, zostanie to załatwione na prawomocnym zgromadzeniu. Narażamy się bowiem na niebezpieczeństwo oskarżenia nas o dzisiejsze rozruchy, gdyż nie ma żadnej przyczyny, którą moglibyśmy usprawiedliwić to zbiegowisko. To powiedziawszy, rozwiązał eklezja, rozwiązał zgromadzenie, czyli rozwiązał Kościół. Kto? No, poganin z Efezu, w pogańskiej świątyni. Nie uprawiaj propapieskiej polityki, autorze kanału TheoLog, tylko rzetelnie wykładaj Pismo Święte, które będzie eksponować kłamstwa jezuickie. Czy uważasz siebie za mądrzejszego od Marcina Lutra, od Williama Tyndale'a w dziedzinie przekładu Pism Nowego Testamentu? Oni narażali życie, aby rzetelnie tłumaczyć Pismo Święte, a ty uważasz, że można dodawać do słowa Jahwe czegoś, czego on nigdy nie miał na myśli. Czy uważasz, że słowo, że wolno tobie dodawać do Słowa Bożego coś, co wybiega ponad to, co Bóg zdeklarował? Każde słowo Jahwe jest prawdziwe, przypowieści mówią, trzydziesty rozdział. On jest tarczą dla tych, którzy mu ufają. Nie dodawaj nic do jego słów, aby cię nie zganił, nie uznał za kłamcę.
Nie wolno nam nic dodawać do Słowa Bożego, żeby nas Stwórca nie uznał za kłamcę. Słowo Kościół jest niczym innym jak dodawaniem do Słowa Bożego i ja po prostu się nie godzę na to, żeby człowiek w imię Boga, w imię Jezusa Chrystusa zwodził ludzi na internecie. Jeżeli tak się stało, że YouTube mi tu podesłał ten kanał, to ja się zajmę dokładnie, czego ten człowiek uczy na tym kanale i żeby pokazać na podstawie Słowa Bożego, jak pobłądził. Jeszcze jeden komentarz. William Tyndale konsekwentnie tłumaczył słowo eklezja jako zgromadzenie. Podobnie jest to zrobione w Nowej Biblii Gdańskiej. Nie ma w Nowej Biblii Gdańskiej sztucznego podziału na Kościół i zgromadzenie. I ten podział, widać, autor kanału TheoLog sankcjonuje. Zgadza się z takim podziałem. W zależności od potrzeb możemy tłumaczyć słowo eklezja jako Kościół albo jako zgromadzenie. W ten sposób to się uprawia politykę, kolego, a nie rzetelne nauczanie Słowa Bożego. Dlaczego nie uznajesz tego podejścia do greki i używasz błędnych przekładów? Czemu nie naśladujesz Williama Tyndale'a w podejściu do tłumaczeń albo tego, co zrobiono w Nowej Biblii Gdańskiej? Mateusza szesnaście osiemnaście. Proszę bardzo, Nowa Biblia Gdańska. Ja ci także powiadam, że ty jesteś Piotr, a na owej pococe, opoce zbuduję moje zgromadzenie wybranych, bramy krainy umarłych go nie przemogą. Co zbuduje? Zgromadzenie wybranych. Eklezja jest przetłumaczone jako zgromadzenie. I tak samo w Dziejach Apostolskich dziewiętnaście. Jeśli czegoś ponadto szukacie, zostanie to wyjaśnione w zgromadzeniu, które trzyma się prawa. Proszę, wypowiedź pogańskiego lidera przełożonego świątyni Artemidy Efeskiej. Ponieważ się narażamy, że zostaniemy oskarżonymi w sprawie dzisiejszych rozruchów, gdyż nie ma żadnej przyczyny, wobec której będziemy mogli zdać sprawę odnośnie tego skupiska. To powiedział oraz rozwiązał co? Zgromadzenie. Zarówno w Mateusza szesnaście, kiedy jest mowa o Jezusie Chrystusie, o Jego wypowiedzi mamy słowo zgromadzenie. Jezus Chrystus, Jahusza Mesjasz, zbuduje swoje zgromadzenie. Jakie zgromadzenie? Kontekst pokazuje jakie. Izrael, a nie Kościół chrześcijański. Stąd też moje pytanie na koniec, oficjalnie do autora kanału TheoLog. Co, autorze kanału TheoLog, ty robisz w sobotę? Czy ty świętujesz sobotę? Uznajesz, że jest to święty dzień, który Bóg uświęcił już w ogrodzie Eden i nadal pozostaje ten dzień świętym. I tak Jezus świętował sobotę, jego uczennice świętowały sobotę, ludzie w Dziejach Apostolskich częstokroć widać świętowali sobotę, apostoł Paweł świętował sobotę. I teraz pytanie jest takie, czy apostoł Paweł z czystym sumieniem służył Bogu, tak samo jak jego przodkowie, jak jego ojcowie, z czystym sumieniem? Czy naprawdę jesteśmy gotowi uwierzyć w taką bzdurę, że Paweł apostoł miałby czyste sumienie, bezczeszcząc sabaty, święte dni Boga? Serio? Ktoś tak myśli? Więc stąd to pytanie. Autorze kanału TheoLog, czy ty bezcześcisz Święty dzień Boga w tygodniu, sobotę? Czy ty uznajesz, że jest to święty dzień Boga i okazujesz Bogu posłuszeństwo, tak samo jak apostoł Paweł okazywał, tak samo jak Syn Boży Jezus Chrystus okazywał? To jest y, istota rzeczy, to jest to pytanie skierowane do ciebie. Także co mówisz? Jakie jest twoje świadectwo? Jakie masz przymierze z Bogiem? Masz nowe, czy masz nowe przymierze z Bogiem Izraela poprzez Jego Syna Jezusa Chrystusa? Nowe przymierze, jakie Bóg zawarł z Izraelem, to jest Tora do serca człowieka, wypisana w sercu i wypisana w umyśle. Bóg daje do serca pragnienie i my mamy współpracować z Bogiem, żeby zmienić nasze myślenie poprzez Jego Słowo i wypisać Jego naukę, Jego Torę w naszym umyśle. Więc pytanie do ciebie, autorze kanału TheoLog, czy masz Torę w sercu? Co masz w sercu? Czy masz nowe przymierze z Bogiem Izraela? Czy masz inną Ewangelię w sercu, innego ducha, innego Jezusa? Co masz w sercu? Co odpowiesz na to? Jakie jest twoje podejście do świętości dnia sobotniego? Ja bym powiedział, dwie świętości Bóg na początku ustanowił w pierwszym tygodniu. Święte drzewo, z którego nie wolno było jeść, oddzielone, święte, odseparowane od reszty, tak? Szczególne, wybrane. Wszystkie drzewa możesz jeść, ale z tego ci nie wolno. Święte drzewo. I święty dzień. Siódmy dzień stworzenia. Święty dzień. Te dwie świętości. I na początku już ludzie naruszyli jedną z tych świętości. To pierwsze jakby inicjalne przykazanie dietetyczne, że tak powiem. Nie wolno wam jeść z tego. To jest święte, nie ruszać tego. Nie wolno wam z tego jeść. Adam z Ewą olali to przykazanie. Potem wielu ludzi do dziś olewa instrukcje dietetyczne Boga. Czy ty, teologu, jesz świninę, czy nie jesz? To jest kolejne pytanie. Co powiesz? Jakie jest twoje świadectwo? Zachowujesz instrukcję Boga? Masz Torę w sercu, czy nie masz? Z kim masz przymierze? Z Jezusem z Biblii, czy z bałwanem, pseudo-Jezusem z religii chrześcijańskiej? Jaka jest prawda? Testujesz siebie samego, czy chodzisz w wierze opartej na Piśmie Świętym? Czy chodzisz w popularnych wyobrażeniach, jakie są upowszechnione przez fałszywy kult innego Jezusa, przez chrześcijaństwo? Jak jest z tobą? Jakie jest twoje świadectwo? Kim dla ciebie jest Jezus Chrystus? Twoim Panem? Królem Izraela? Mesjaszem, Zbawicielem? Synem Bożym, wierny nauce Ojca? Czy jest pewną figurą, pewnym wyobrażeniem ukształtowanym przez popularną teologię chrześcijańską? Kim On jest dla ciebie? Jezus Chrystus, Jahusza Mesjasz. Halleluja.
Halleluja. Nie bądź letni, słuchaczu, oglądaczu, bądź gorący. Nie bądź letni. Będziesz letni, to cię Bóg wypluje ze swoich ust. Nie będziesz miał wiele rzeczy do powiedzenia. Nie będziesz potrafił obronić tego, co jest w tobie i tego, co jest w Słowie Bożym. Bądź gorący, nie bądź letni. Bądź gorący. Nie zachęcam, byś był zimny. A już lepiej, żebyś był zimny, bo letni ludzie to tacy, którzy se wmawiają, że Boga znają, a tak naprawdę utykają. Nie chodzą sto procent za Bogiem, tylko jedną nogą są w Słowie Bożym, drugą nogą są w religijnym świecie. To już lepiej jest być zimnym człowiekiem, mieć zupełnie w nosie Boga i Jego Słowo i wtedy nie być uwikłanym w to iluzoryczne wyobrażenie o tym, że Bogu służę. To jest właśnie zło chrześcijaństwa. Iluzoryczne przekonanie, że mam przymierze z Bogiem Abrahama, Izaaka i Jakuba. Jeżeli masz przymierze z Bogiem Abrahama, Izaaka i Jakuba, zgodnie z Jeremiasza trzydzieści jeden, to masz Torę w sercu. Jak nie masz Tory w sercu, to masz fikcję, a nie nowe przymierze. Ha? Niech ktoś spróbuje zakwestionować na podstawie Słowa Bożego i obalić to, co mówię. Halleluja. Boga ludzie, słuchajcie i mnie nie wkurzajcie. Dobrze? Jezus Chrystus też może się wkurzyć. Tak? Stoły powywracał. Tak? Bóg też się może wkurzyć, tak? Całą ziemię potopem zalał, tak? A to, co czeka pewnych ludzi w przyszłości, to jest Mateusza siedem, dwadzieścia jeden do dwadzieścia trzy. Rozważcie sobie, weźcie te ostrzeżenie z Mateusza siedem, dwadzieścia jeden do dwudziestu trzech. Dlaczego Jezus powiedział takie słowa? I kogo one mogą dotyczyć? Jak myślicie? Halleluja. Może mnie dotyczą? Hmm? Halleluja. Chwała Bogu za to, że On jest i że Jego Słowo jest i że Duch jest. Duch prawdy i wprowadza nas we wszelką prawdę. Halleluja! Szalom na każdy wierny Bogu dom.